Cześć, witajcie, z tej strony Sauron29, a dzisiaj w tym odcinku zaprezentuję Wam moją skromną kolekcję gier. Gry są w takich oto opakowaniach z wkładką i począwszy od pierwszego tytułu, czyli Cold Fear, jest to gra horror survival, która dzieje się na statku, gdzieś na oceanie. Główny bohater próbuje zwalczyć zombiki, które nagle ożyły z martwych i powstały, żeby zeżreć całą załogę. Bardzo fajny tytuł, który wyszedł aż na 4 płytach. Musiał sporo ważyć swojego czasu, jak na grę. Mamy CD1, dwie płyty były w kopertach, oczywiście instrukcja obsługi z reklamą Shotera Brothers in Arms i płyta numer 4. Także pierwszym tytułem jest ten horror survival Cold Fear i przechodzimy dalej. Tutaj mamy podobną grę do pierwszych w takich wczesnych Medal of Honor gier z serii. Jest to Commandos Strike Force. Taki shooter w okolicach czasach II wojny światowej, kiedy to armia brytyjska, amerykańska walczyła z nazistami. W środku znajduje się instrukcja, bardzo gruba, nie to co dzisiaj. Twórcy powinni gier dzisiejszych, tych współczesnych, naprawdę czerpać z tego, co było kiedyś, czyli kolorowe instrukcje z obrazkami i nie dość, że te dwa elementy to jeszcze bardzo grube, dużo stron do czytania. W zasadzie to były takie mini poradniki. No i oczywiście jedna płytka. Choć co ciekawe, jest tu miejsce na drugą płytę, ona nigdy nie była dołączona do tego zestawu. Kolejną grą jest odsłona Might of Magic, bo któż by nie znał tej serii, Herosy. Tak, były to gry strategie turowe. Tym razem Dark Messiah jest to odsłona bardzo podobna do serii Gothic. Mamy tu postać bohatera. Może być to mag, wojownik z łukiem, barbarzyńca z mieczem, czy inna klasa postaci. Walczymy i przedzieramy się przez hordy potworów. Edycja tym razem TS, czyli Top Seller. Jeszcze ta starsza, bo potem Top Seller ukazał się w nowych szatach. Tym razem mamy wiele książeczek, między innymi katalog pierwszy kwartał 2008 roku z grami. Kolejna książeczka to ekstra klasyka w totalnym nowym wydaniu, czyli reklama całej serii i sama instrukcja obsługi gry. I oczywiście jedna płytka. Dobrze, to by było na tyle, teraz przejdźmy dalej. Tym razem Shooter, Infernal, koleś demon, który ma moc płomieni. Nie grałem w tą grę, bo większość gier, które swojego czasu zakupiłem na komputer, nie działało mi, a z tego powodu, że sprzęt miałem już po prostu za mocny i gry nie były kompatybilne z moim Windowsem 7 na 64 bitach. Z tego co wiem, bo próbowałem troszkę o tej grze się dowiedzieć, walczymy tutaj jako najemnik z złymi ludźmi i ich po prostu niszczymy.
Jeśli byście wiedzieli coś więcej na temat gier, których nie potrafię całkowicie dobrze zrecenzować, bardzo Was proszę, piszcie w komentarzach. Potem inni ludzie patrząc mogą dowiedzieć się kilku ciekawych informacji, jeśli by chcieli się w ten tytuł na przykład zaopatrzyć. Te gry między innymi można kupić w koszykach w hipermarketach od 5 do 10 zł i po tyle od wielu lat, po tyle właśnie pieniążków je kupuję. Kolejnym tytułem jest You Are Empty, nawalanka, można powiedzieć w takim zniszczonym przez wojnę apokaliptycznym świecie, gdzie walczymy z hordą przeciwników najróżniejszego rodzaju, począwszy od dziwnych kolesi z maską po mutanty z piekła rodem. Gra swojego czasu w zestawie miała soundtrack gratis, a soundtracki bardzo lubię, tym bardziej, że gdy są na płycie, a nie w formie cyfrowej. Tu mamy soundtrack z spisem wszystkich utworów, a tutaj płytkę z grą. Oczywiście jakaś karteczka z reklamą i instrukcja obsługi również bardzo gruba. Lecimy dalej, ponieważ czas mam ograniczony. Dobra, tym razem tytuł podobny do Sandboxa. Otwarty świat, jak to bywa w grach MMO, Multiplayer Massive, ale tym razem to jest RPG z prawdziwego zdarzenia, a nazywa się Wojna o Koronę. Możemy tu stworzyć człowieka, orka lub innego bohatera z innej rasy. Walczymy, bierzemy questy, tworzymy drużynę. Taki świat też również bym porównał do Gothica. Grałem jedynie pół godziny i byłem zadowolony. Jak na grę bardzo starą, to również wymiata. Teraz Wam polecę może coś, gdzie rozwiązujemy zagadki. Kod Da Vinci powstał na podstawie filmu średniego, przeciętnego, ale książki Da Vinci na całym świecie zebrały miliony fanów. Do pisarza nie mam zastrzeżeń, ma swój własny indywidualny styl, a że to jest literatura średniej półki, ale wciągająca, to raczej na plus. Sam film mi się podobał, ale również nie był jakiś wybitny. Natomiast gra. Mamy tu również sekrety, zagadki do rozwiązania i ona posiada jakiś swój mały wewnętrzny klimat. Coś na długie godziny, takie wieczory albo zimowe noce, jak najbardziej, ale jak chcecie pograć w coś fajnego, to polecam masę innych produkcji, bo ta gra zasługuje na średnią notę. W skali 10-stopniowej dałbym jej szóstkę z plusem. Jest bardzo stara i nie należy ją porównywać do nowych tytułów, ale ze swojego przydziału naprawdę fajne urozmaicenie może być wolnego czasu. Tym razem coś podobne do strategii ekonomicznej Empire Earth, a to jest Glory of Roman Empire. Rozbudowujemy Imperium Cesarskie, aby Rzym wojował na całym świecie i był najpotężniejszym imperium. Do wyboru mamy wiele budynków oraz wojska, którego tworzymy krocie, żeby podbijać kolejne miasta. Mamy katalog Cenegi z 2006 roku wiosna-lato oraz grubą, pokaźną instrukcję i jedną płytkę dołączona w zestawie.
Ok, przejdźmy dalej. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tytułów. Tym razem Beowulf. Beowulf to była seria, jak się nie mylę, komiksów. W zasadzie większość gier, filmów jest na podstawie komiksów, na przykład taki The Walking Dead. Wiem, że był też film. Taki to film z aktorami, z grafiką komputerową. Beowulf nie odniósł jakiegoś spektakularnego sukcesu, chyba z tego co wiem. Ale jest to gra nawalanka, można powiedzieć, taki troszkę hack and slash, coś jak... Nie, dobra. Cofam. Tu walczymy barbarzyńcą, kolesiem, który jest przywódcą klanu wikingów. Walczymy z bestiami i jesteśmy takim herosem. Można powiedzieć w czasach barbarzyńców, wikingów, takim to oto Herkulesem. Jest tu wiele zaczerpniętych rzeczy z mitologii nordyckiej. Okej, tym razem coś w czasach tym razem nie starożytnych, tylko II wojny światowej. Lata 41-45 i ZSRR, Socjalistyczny Związek Republiki Radzieckiej, Red Orchestra. Wcielamy się w rosyjskiego snajpera i na linii frontu na przykład sterujemy czołgiem albo przedzieramy się przez okopy. Brutalny shooter, naprawdę seria godna polecenia. Jakiś czas temu była Red Orchestra 2, a potem chyba dodatek. Więcej gier z tej serii nie pamiętam, żeby coś było. <clears throat> Tym razem Alpha Prime. Podobna gra do Doom trójki. Jesteśmy w bazie komandosem kosmicznej, nie wiem czy na Księżycu, ale na pewno gdzieś w kosmosie. W tej bazie walczymy z robotami, chyba jakimiś mutantami i ludźmi. Ja przeszedłem jakieś 20% gry, po czym się zablokowałem. Ale ma bardzo fajny silnik graficzny. Naprawdę te stare produkcje pięknie, takie prawdziwe perełki, jeśli chodzi o grafikę, wyglądają, ponieważ na Full HD, gdy ustawimy wszystko na wysokich i na maksach, na przykład tak jak ja gram na telewizorze 32 cale, 100 Hz, naprawdę prezentuje się fantastycznie ta grafika. Tutaj Warfront, bardzo rozpoznawalna seria, punkt zwrotny, druga wojna światowa i strategia. Prowadzimy czołgi, wojska oraz specjalnych komandosów. Wszystko na wielkich mapach, gdzie rozgrywamy działania wojenne na kartach historii. Z kart historii, przepraszam. Okej, tym razem jakiś RPG podobny w stylistyce do Diablo. Może to hack and slash, nie wiem. Gra mi się niestety nie odpaliła, czego bardzo żałuję. Dawn of Magic. Pokażę Wam, co mieści się w środku. Instrukcja, reklama produktów Vanquish, jakaś taka firma była z sprzętem komputerowym i jedna płytka. I zapomniałem też chyba Wam pokazać tutaj, co mieści się w środku. Instrukcja naprawdę spora, chyba to jest poradnik i instrukcja w jednym oraz jedna płytka. Następnie nie pokazałem Wam też Alpha Prime, co nadrobię, jedna płytka i instrukcja.
I na koniec, żeby nie było, jeszcze Red Orchestra. Tu mamy jedną płytkę i dwie płytki instrukcje. Tak to wyglądają na czerwono, to samo co na okładce. Na płytach ta sama grafika. I następnie Beowulfa wam chyba nie pokazałem. Instrukcja i jedna płytka. Kontynuując, przejdę do Glory of Roman, żebyście zobaczyli, co było w środku. A to już chyba pokazywałem, pamiętam, katalog Cenegi. Ok, ostatnia gra. Tu już mi się zrobiła spory stosik, spora kubka. Tym razem Paradise, gra od Bisokala. Fantastyczna gra przygodowa z mega klimatem. Jest to ojciec przebojowej Syberii, czyli twórca Syberii naprawdę zaszczycił nas tutaj Paradise'em. Może gra troszkę mniej znana, ale zdobyła na całym świecie masę nagród. Wybitne dzieło bardzo znanego twórcy. Mamy dodatkowo w zestawie artbook. Artbook w miękkiej oprawie, ale jest godny polecenia. Jest to artbook i jednocześnie chyba poradnik. Nie, to jest poradnik. Nie mamy tu żadnych artów. Po prostu jest opis kolejnych misji w takim to ładnym kredowym papierze. To by było na tyle. Jeśli Wam się podobał filmik, zostańcie ze mną na dłużej i zasubskrybujcie kanał. Jebnijcie też komentarzem, po co się pierdolić. Zawsze chętnie przeczytam, co macie do powiedzenia. O lajkach możecie nie zapomnieć, jeśli Wam to będzie miłe. No, w następnym odcinku przedstawię kolejne unboxingi. Do zobaczenia.